Razie do y, nowej federacji na rynku.
O!
Chciałbym tutaj oficjalnie przywitać Lexi Chaplin i Sławka Peszko w fajnej grze zwaną Zarząd Freak Fightów.
Freak Fight.
Eee, miło mi.
No dobra, ale czy Peszko jest w K R S-ie?
Właśnie, zaraz sobie sprawdzimy to w ogóle. Dziękuję, że mi przypomniałeś,
Proszę cię bardzo.
Sylwestrze.
No dobra, ale ty uważasz, że Lexi dźwignie bycie włodarzem federacji?
Ja to nawet, wiesz, dla mnie aktualnie, inaczej, założenie socjali, yy, bo ja sobie mogę teraz zrobić, nie wiem, w chuj M M A na przykład, nie?
Fajne.
I w chuj M M A
W sumie śmieszna nazwa.
M M A.
i zrobię socki i zrobię to tak, że to będzie wyglądać jak profetka.
W chuj M M A.
Do momentu pierwszej gali uważam, że to jest jeszcze nieistniejąca federacja.
Aha.
Że ona wiadomo, będzie promocy, promocje będą, będą kontrakty i tak dalej. Do momentu, aż nie zobaczę pierwszej gali i jak to wygląda, to nie jestem w stanie tego ocenić.
Dobra, a jak oceniasz na razie te y, materiały, które zostały wrzucone na tą nową federację Clout M M A?
Czyli tu z tą piłką, ten trailer i tak dalej, i tak dalej, no.
No to wejdźmy sobie na Instagram i sobie będziemy mielić
Dobra, ja w ogóle bym zaczął od tej nazwy, nie? Ta nazwa mi się w chuj kojarzy z Clout Festivalem.
Clout Festival. I ja wiem, kurwa, nie wiem, czy ja mogę to gadać, kurwa. Ale to już są już...
Weź odpal ten, ten. Y, no te takie Insta story.
Filmik.
<laughs> Ja to boomer jestem.
<laughs> To jeszcze to jest Instastory.
<laughs>
<laughs> No dobra.
A to jest co? A to filmik.
To jest to.
O i tutaj tak nie rozumiem.
Cloud Chasing? No co ty?
Dobra, zobaczmy to.
Że taki kurwa tak randomowo, że najpierw takie bardziej zaprezentowanie.
To wygląda jak move na początku, tak szczerze.
O chuj, po co ten samochód tak jest pokazywany?
No flexen. Jest hajs. Ale komentarze już widzę, że ten.
Ale dobra, chłopaki.
Wchodzisz w to? Tym razem na sto procent.
<laughs> I, ten, I ta animacja taka z paczki Film Impact do montowania.
<clears throat> No tak nie do końca rozumiem, że wiecie, wiecie właśnie i że o, samochód, no tutaj tak samo rozumiem piłkę, bo nawiązanie do Peszko, nie?
Zmontowane w CapCut. <laughs> No, ale dla mnie to da...
I że zagrajmy razem.
Ale wiesz co? Dla mnie to i tak bardziej...
No.
Wy... Bo patrz, motyw piłki, nie? To jest całe, cały ten Reels. I dla mnie to wygląda bardziej jak move niż coś związane z bitką.
Mhm. No tak, kurwa dziwne.
Nie no, ja, ja, wam, ja wam powiem tak, nie, wiadomo, że ten, będą sobie działać.
Ja bym to już bardziej, bo tak, on też powiedział, że kończy karierę, więc mogli to jakoś inaczej, że on zawiesza buty na kołku, jest to takie przysłowiowe i rozpoczyna, tak, bierze
Tak. I, i bierze rękawice do M M A.
Tak.
rękawice, rozpoczyna nowy etap, coś w tym stylu. I też jakoś nawiązanie, że to powstaje ze zgliszczy, a tylko że może oni chcą się odciąć od High League'a, więc może te zgliszcza by im nie pasowały.
No nie chcą właśnie, bo zaraz wejdziemy w K R S.
Okej.
<laughs> A ja już, no, wiadomo, że do tego jestem przygotowany, kurwa.
Ale ten film jakoś mi tak nie leży, że ten samochód, ta piłka, że oglądając ten film to nie, kompletnie nie czaję po chuj auto. I to tak często pokazywane.
Dobra. Czy jakby nie było napisu Clout M M A
No.
Mhm.
na tym filmie, to byście pomyśleli, że chodzi kurwa o Federację M M A.
To za chuj... Nie.
Nie, ja bym powiedział, że to prędzej Lexi i Peszko mają swoje składy w Move Federation.
Też bym tak powiedział.
<laughs> W Move'ie.
Mm.
Uszaniewskiego ma... Do...
Albo że razem tworzą właśnie team w Move'ie, nie?
A, ta, albo, albo są włodarzami Move na przykład,
Coś takiego. No.
Mm.
że Move otrzymuje jakichś włodarzy. I to by mi się działo w jakiś sposób. No ale dobra, słuchajcie, bo kurwa, ja wam powiem tak. Najgorsze u mnie w, tych, w tym ocenianiu jakby tych nowych tworów jest to, że ja nie chcę wychodzić potem w waszych oczach jak taki, że jak taki chuj, co kurwa grzebie już na starcie i kopie leżącego.
No to ty...
I ja nie wiem, jak ja mam to robić i jak ja mam...
To ty ciągle mów fajne, fajne. A my będziemy.
No dobra, to będę tak robił, bo